Dzień dobry, nazywam się Maria Konturek, jestem magistrem fizjoterapii, pracuję jako fizjoterapeutka w firmie SPORT-MED Kraków. Dzisiaj chciałabym z Państwem omówić problematykę shin splints. Shin splints to zespół objawów, który dotyka głównie osoby aktywne fizycznie, najczęściej są to biegacze. Głównymi przyczynami, dlaczego taki zespół pojawia się u pacjentów, to jest na przykład albo zmiana nawierzchni treningowej, albo szybka zmiana butów, albo jakiś duży wzrost intensywności bądź częstotliwości treningu. Przedstawię teraz Państwu typowe postępowanie lecznicze i terapeutyczne w tego typu dolegliwościach. Podstawą terapii pacjenta jest badanie globalne, które rozpoczynamy, aby wykluczyć dysfunkcję w miednicy, w udach bądź w stopie. Takim podstawowym rozpoczęciem jest oczywiście rozluźnianie mięśni łydki, zarówno tutaj aspekt przednio-przyśrodkowy, jak i aspekt tylny. Warto też wspomnieć o mobilizacji kości strzałkowej. Dodatkowo warto popracować z błoną międzykostną piszczeli, między piszczelą a kością strzałkową. W celu przedłużenia efektu terapii stosujemy również kinezjotaping, który rozluźnia mięśnie i poprawia ich ukrwienie. Dodatkowo, aby wspomóc efekty terapeutyczne, zalecamy pacjentom chwilowy odpoczynek od głównej aktywności fizycznej oraz zalecamy ćwiczenia o niższej intensywności, w tym rozciąganie i rolowanie. Zapraszamy do kliniki SPORT-MED Kraków na terapię manualną.